Witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Jestem Danusia, a to jest filmik przedwcześnie kończący <laughs> kalendarz adwentowy. Taką podjęłam decyzję. Uważam, że mam do tego absolutne prawo, zwłaszcza że minęły 2 tygodnie i nikt nie podjął zabawy. Natomiast to nie jest główny powód. Głównym powodem jest to, że po prostu pojawiło się za dużo działania w mojej przestrzeni. Wróciłam również do takiego działania tutaj, stacjonarnego. Szkoła też nabiera tempa, jest coraz więcej materiału do ogarnięcia. No i obydwie z kierowniczką planu troszkę nabawiłyśmy się <laughs> kłopotów zdrowotnych. I tak jak ja wiem, co tam się u mnie dzieje, tak jeszcze u kierowniczki nie ma diagnozy i obawiam się, że to są nasze ostatnie chwile razem. Więc też chcę spędzić z nią jak najwięcej czasu, być obecną i uważną. Więc gdyby to był projekt, który by naprawdę <laughs> bawił ludzi, aktywował, to myślę, żebym nie podjęła tej decyzji. Natomiast uważam, że mam absolutne prawo i że muszę wybrać, gdzie mogę zrobić przestrzeń.
Jest to też dla mnie lekcja, że może po prostu na przyszły rok przygotuję to troszeczkę lepiej, szybciej, żeby nie musieć też tak ganiać później ze wszystkim i być cały czas troszeczkę z tyłu w niedoczasie. Ale myślę, że gdzieś to też wspominałam, ale jeśli nie, to jest takie... Nasze ciało jest bardzo mądre i jak potrzebuje nas zatrzymać, to ono nas zatrzyma na różne sposoby i bardzo często jest to choroba jakaś tam przelotna nawet, taka dosłownie <laughs> przeziębienie, katar, żeby się zregenerować, bo organizm nieodporny na choroby, na przeziębienia to jest ten, który jest przemęczony. Ja bardzo się tym chełbiłam, że nie choruję, nie mam właśnie tych przeziębień, czyli moja odporność jest bardzo wysoka i tym samym mam zaopiekowane ciało. Natomiast faktycznie i tak wybrało inny sposób, pomimo że jestem wypoczęta, pomimo że dbam o higienę snu i odpoczynku i regeneracji, to jednak znalazło sposób, żeby mi powiedzieć, teraz się musisz zatrzymać. Więc na szczęście nie katarzę, nie kaszlę, mogę chodzić do szkoły i to jest bardzo ważne. Chyba na chwilę obecną najważniejsze. Ale mówi, że nie wszystko teraz. Też nie zrezygnowałam, ale ograniczyłam sobie czas praktyki śpiewu. To też nie było łatwą decyzją, natomiast okazuje się, że się mogło wydawać, że to nie jest wymagające ćwiczenie fizyczne, aczkolwiek cała motoryka oddychania i wymiany powietrza, bądź umiejętności nawet go zatrzymania, czy bardzo powolnej wymiany <laughs> gazowej, powoduje, że no nie jest to w tym momencie korzystne dla mnie.
Więc potrzebuję się skupić na dotleniających ćwiczeniach oddechowych. Potrzebuję się skupić na zdrowej, odżywczej diecie. Potrzebuję się skupić na mojej drogiej kierowniczce planu, która i tak pięknie poradziła sobie i zniosła inną chorobę, bo przecież latem miała usuwane nowotwory i z tej strony wszystko jest w porządku, natomiast widzę, jak jej światełko zaczyna powoli gasnąć. I staram się być taka dzielna, jak ona. No, okazuje się, że to nie jest łatwe. I jak bardzo bym chciała, żeby jeszcze z nami była, tak jeszcze bardziej chcę, żeby nie cierpiała, żeby miała spokój i zasłużyła się bardzo ogromnie w swoim kocim życiu, w tym wcieleniu. I jestem jej ogromnie wdzięczna. I jeszcze bardziej utwierdzam się w tym, że podejmuję słuszną decyzję i że każdy zrozumie tę decyzję. Chciałam tylko pokazać, żeby też uniknąć jakichkolwiek nieporozumień, czy no wiem, że różnie może być.
Więc chciałam, jak tylko pięknie potrafię, udowodnić, że nikt nie został tutaj wykorzystany, niczyje, nie wiem, dane osobowe, ani nic takiego. Staram się teraz wejść, widzicie, miałam jedno przygotowane, ale myślę, że chciałabym to też od tej strony pokazać. Przed chwilką miałam na to taki ładny widok, wiecie co? Wycofam do momentu, aż znowu będę miała taki ładny widok. Będzie najlepszy zabieg. Jeszcze się Michael Jackson uruchamia. Jest. Aha. <laughs> Nie mogę widzieć jednocześnie, czy dobrze pokazuję, ale mam nadzieję, że to widać. Komentarze są tutaj i tylko pod pierwszym filmikiem znajdują się dwa komentarze. Dalej jest wszędzie zero, ale co jest najważniejsze, co chcę pokazać, to to, że jak wejdę w... Znowu staram się to pokazać od tej strony, żeby każdy widział. Już sekundkę. To jest jedyny filmik, pod którym są komentarze, dwa, z czego jeden jest mój. To jest film pierwszy, można również cały czas wejść, zobaczyć, ja nie będę usuwała. Natomiast wchodzę w link do formularza. To jest formularz zgłoszeniowy. Aha, no, widać, że jest zatytułowany Kalendarz adwentowy.
A tutaj mam odpowiedzi. Z mojej strony je tylko widać. Jest 0, więc to jest taki znak, że nikt się nie zgłosił. Pomimo że jeden komentarz bardzo przyjemny był, to jednak w zabawie nikt nie wziął udziału. Więc myślę, że naprawdę nikomu nie wyrządzam krzywdy. Zakończając ten cykl, postaram się przygotować lepiej na przyszły adwent. A teraz czas zadbać o siebie, o kierowniczkę planu, o asystenta również i o te rzeczy, które na chwilę obecną wymagają najwięcej zaangażowania. Myślę, że się jeszcze odezwę tutaj przed świętami. Zresztą dzisiaj rano już przyszedł do mnie temat, o którym można by bardzo dużo pomówić. Przyszedł mój wspaniały syn, go przyniósł, mówiąc coś absolutnie bez znaczenia. Ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj są jeszcze kolejne rzeczy do zrobienia. Skupienie się na rodzinie, na najbliższych. Także przepraszam, <laughs> dziękuję. Pamiętaj, że jesteś piękną i unikatową istotą, wartą wszystkiego, co najlepsze. Kochaj siebie, inwestuj w siebie i wracaj do mnie, kiedy tylko zapragniesz. Namaste.